Przewiozłem. To co za drzwi, kurwa? No teraz.
Idziemy na te miasto, nie? Znaczy no, na ten kurwa...
Tak, tak.
Ja oznaczyłem tam sklep.
Ty, ale zauważyłeś, zauważyłeś, że nie ma hajsu, kurwa, na półkach w ogóle?
No, no mało jest.
Furę trzeba wziąć. Weźcie, zobaczycie, jest jakieś auto gdzieś stoi.
Tu mamy pięćset metrów tam, to nie jest daleko.
pięćset metrów? A stary, wiesz, ile tam botów jest?
Kto tam się strzela?
Ja...
No kto?
Damianek.
Standardowo, kurwa, nabijam, na, nabijam fragi. <laughs>
Ty, tu nawet, kurwa, rowera nie ma, tak szczerze mówiąc.
Chuj, idziemy z kapcią, będziemy wyciągać ich...
Dobra, to... Dobra, lecimy.
Będziemy wyciągać ich snajpkami se powoli.
O, jest tam już ktoś. Leżysz, śmieci.
Leży, że pięć kurwa. Już pa.
Więc cwaniaczek, kurwa, poszedł. Tutaj, kurwa, jest.
Wow, zapiekło. Kewy potrzebuję.
No, nie tylko ty jeden.
O.
Dzieci kochane. Jedne na banie. O, pusty basen bym zajebał. No.
Idziemy, bo tam gracze nam zlutują hotel i chuj.
Ta, a tam jest... Kurwa. Ty tam ekipa czasem, kurwa, nie, nie ma ekipy?
Chuj wie, na razie wycinam co mi tam pod lufę. Skąd oni napierdalają do mnie? Z helki? Nie.
Nie mam, kurwa, kewów.
Ja też nie mam. Coś tam.
Aniuś, nie zostawaj z tyłu, chodź.
Coś nam dropnie, kurwa, po drodze.
Aniuś, biegną tam do ciebie.
Mamy płyty pancerza, jest w chuj ich tu.
Fu.
To bierz w plecak, ile wlezie.
Kurwa, idą do mnie! O, ile ich jest! Ja pierdolę.
To idzie do ciebie.
Boty!
A nie mają. To idzie, to chodźcie, wrócimy, to może będą mieli kartę do tego.
Hmm. No to szukajcie, ja powoli idę w stronę tego.
Kurwa.
Jeden skurwy.
Mania jedyna. Mania jedyna dozbrojona jest tylko.
Dobra, chyba zajebałam ich wszystkich.
Dobra, trzeba sobie kewa założę. Ale bieda tu jest, ja pierdolę.
No.
Tutaj tato, chodź, zobacz.
Komiks chcesz?
Znaczy nie, bo jak ja już to zlutowałam, to już tam nic nie będzie. Ale ja ci mogę dać pancerza, jak nie masz.
A masz kewy, to rzuć. No to rzucaj, to rzucaj, córcia, dawaj, dawaj mi tu.
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Wyskakuj z pancerza.
Yy,
<laughs>
No, wys wyskakuj, kurwa.
Masz.
Ty jednego mi dać, ale żeś kurwa Żyd.
No poczekaj, bo ja nie wiem, jak to się robi, żeby było więcej. Czekaj.
To najeżdżasz i wyrzucasz z plecaka.
Aha, bo ja mogę, ja mam ten.
Kurwa, za drzewkiem się jebałem.
A żeś kurwa patelnię mi rzuciła, kurwa, znowu jedną. A dwie, rodzi.
Nie, dwa.
No dobra.
Tylko ja jeszcze tego tak nie ogarniam do końca, więc wiesz.
Dobra, dawajcie, bo tam hotel stygnie. Dawajcie.
No, kto to mówi? Ja jestem bardzo daleko do przodu.
Dobrze, dobrze.
Chodź, Maniuś.
Idę, idę.
Chodź drogą. Da, tam Damiana zaraz będziemy zbierać.
Pewnie tak, bo nie mam kurwa kewów. Ale idę na ambonkę sobie.
Ty w ogóle nie masz żadnych kewów, gościu.
No nie mam. Pusty w chuj, bo ja ubijam, a nie kurwa, tylko chodzę i się chowam pod nich.
Maniuś, ty już zmieniłaś sobie ten?
Wow. Tak ktoś strzelał we mnie.
No gdzieś tam.
Patrz, tam jest tato gracz.
To nie był gracz. Tu masz kurwa.
Na pewno? Jeszcze tam jest jeden.
Nie, to nie gracz, to bot.
A no nie, nie gracz.
Bot. Boty to były. Dawajcie, bo to szkoda, szkoda Maniuś czasu, chodź.
No idę, idę. No strzelał we mnie. O, jest jeszcze na drodze następny.
Zostaw go, tacie. Się obstrał, może kurwa kewy jakieś ma. Dziękuję. Anikę.
Może tu w tym budynku coś będzie, trzeba tu wbić na kwadrat.
Dobra, kewa znalazłem.
Lodóweczka.
Przepierdolę mu katanę.
Jest.
Chuj zimuje.
Mi się też
O, Damian, widziałem jak mówię, poprawiać.
aż się nogami zakrył.
Maniuś, chodź, chodź.
Ja już wam wyczyści...
Ktoś ma ochotę na łagodzący krem do rąk?
Ja... Ja już wam wyczyściłem całą trasę, kurwa. Co, skąd tu jeszcze ładuje, kurwa, do mnie?
Chłopie, kurwa, co mi, co, jak...
Nie żyje Damian?
Nie wierzę, kurwa.
To zajebałeś go?
Ty już strzelił rakietnicą w moją stronę i poleciała w niebo, wyobrażasz to sobie? Ta, zajebałem go, ale kurwa mi styrali te płyty, płyty pancerza mi styrali, kurwa.
No trochę kasy. Troszeczkę kasy, kurwa, to. No, mi też styra.
Muszę za karabinek wziąć.
Maniuś, ty latasz już kobietą, czy jeszcze facetem?
Nie, jeszcze facetem.
Ajajajajaj. Bidak, skurwysyn.
Ale to wy stąd poszliście, co?
Dawajcie hotel, hotel, idziemy na hotel.
Mhm.
Idźcie na hotel, ja idę na sklep, kurwa.
Kurwa, jeszcze się zatrzymam na jakichś beczkach.
Ja tam idę się od razu, kurwa, obkupię.
To uważajcie, bo... O, chyba przejebali już budynek. Tak, przejebali budynek.
No. Tu macie sklep, więc sobie chodźcie.
Tak, ale ja sobie...
Tu jakiś pojazd jedzie.
Na statku się klepią.
No to twierdza jest, kurwa, zamknięta.
Kurwa, przetrzepali tu jak... Wezmę, no co wezmę.
<laughs> Ty widzisz, jak wystaje, kurwa, bot z tego? Zza drzwi? Tu gdzie ja jestem?
Aż kurwa nie wzięli tego, konika. Przepierdolili. Kurwa, dygiel, Maniusz, chcesz dygla?
Nie.
Dygl, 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 dygl. Wszystko przejebane już standardowo, kurwa, na bogato widać.
No, przejebali. Wszystko nawet.
Chociaż często się...
O kurwa, kurwa, strzela ktoś we mnie.
Już lecę. Gdzie ty jesteś, Maniuś?
Ja jestem od strony statku i trochę tak o, o tak przejebane, bo strzelają we mnie.
Dobra, ja tam tego jednego ściągnąłem. Iść ci pomóc?
Ja spierdalam stąd ogólnie, nie?
Tam botów jest w chuj. Tam.
No bo ja właśnie się nadziałam na te wszystkie boty. A nie, to chyba gracz tu idzie jakiś, nie wiem.
Jednego bocika zdjąłem.
Ty jesteś w tym budynku, Damian, w którym ja jestem?
Ta, ta.
Tu idą od tej strony. I to...
Od której?
Od tej tu, tutaj. Tu.
Od tyłu jakby, od statku, tak?
Tak. Nie, nie, nie od statku. Trzech ci tam.
Od frontu.
Dobra, ja tam zeskoczę. Kurwa, snajper? Czy mi się wydaje?
O, samochód tam jest. Hmm.
Pode mną są, Maniuś, tutaj w budynku. Było coś tam lutu?
Nie.
Ja mam kupione, kurwa, pancerze, a nie założone.
O, o.
Co, na górę weszli?
Tak. A, spoko, spoko, dam radę. O, właśnie.
Leżeć, kurwa.
Leżeć, milczeć, kurwa, nie... Nie dyskutować.
No.
Do stacji już się opierdolili może?
Nie wiem, coś tam ojebawszy. Na hotelu jestem. Tam jest, kurwa, ziomeczek.
Co to tam naparaża na was?
Ja strzelałem. Tam snajperek, kurwa, był na tym.
Żeś widzę, że, że już tu był już, kurwa, kasa pusta.
Wszystko puste, kurwa. Ale to już połowa było zlutowane.
Ty, mordy!
Ale idę jeszcze do sklepu. Bo ja jeszcze sobie zlutuję bardziej. Znaczy kupię więcej pancerzy sobie. Chodźcie, kupcie se pancerze do sklepu, bo będziecie znowu ode mnie żebrać. Jak zawsze, kurwa, zresztą.
To tam się trzepie, Maniusz, to ty? Ty się, ty się tu kłaś tam.
No ja.
O, surprise. Tu jak ktoś chce, to jest ten Fenek tu jest. A nie mam jak go zabrać. Aj, chuj mądry.
O.
To tam się tłucze.
Ja tu strzelałem do bocika. O! <laughs> Jak go podbiło.
Wezmę sobie bandaże, przynajmniej misję zrobię.
Tam są Damian.
Gdzie tam?
Gdzie wy, gdzie wy w ogóle jesteście?
Man down.
Da Ty, dawajcie na ten budynek, idziemy opieprzyć.
Man down. Który?
No nie ma sensu tu sterczyć w tym miejscu, bo tylko się wypompujemy z pancerzy, nie?
No dokładnie, nie ma, nie ma. A ktoś wziął jakieś, nie wiem, skrzynkę z tym?
Dobra.
Z pancerzami?
Już, już gościu. A jeszcze coś powiedział?
To sklep aż tu jest, kurwa. Chuj, dobra.
A ja wy tak zapierdalacie beze mnie?
No to przecież masz sprint, przecież masz.
Niech mi ktoś powie skąd to, kurwa. Zajebałem, aż mi kurwa. Łokcia mi wyprostowało.
Ło, to cwaniacze, kurwa.
Strzelają we mnie.
Ty, ubiły mnie dwa boty z dwóch stron, kurwa.
Wiem, to ty byłeś kurwa tam?
Ta. Kurwa, weszłem przez okno i <laughs> dwa boty z dwóch stron. Jednego ubiłem, drugiego mocno obiłem, więc ten.
Ile Maniusz do siebie?
A ja, jak ty tam e, biłeś tam na górę, Damian?
Tutaj przez okno i tu.
O.
Przez okno i na balkon.
Jeszcze ktoś ze snajpery do mnie wali. Tu? No kurwa. No nie mogę wejść, pa. Nie mogę wejść tam.
Gdzie?
Już schodzimy, Maniusz.
Kurwa, cwaniaczki jebane.
No. Pedały jebane.
Zawsze się ich nastawi, kurde, tyle, że...
To...
Patrz, i żaden nie ma tego.
W okolicy macie wrogą baterię przeciwlotniczą. Wsparcie powietrzne niedostępne.
Tu jakiś gościu walił ze snajpy wcześniej, nie?
Ty, ktoś, ktoś uruchomił ty, ktoś uruchomił ten. Tutaj wyrzutnie, możemy ich kurwa rozpłaszczyć.
Ta.
Chodź, chodźcie na budynek, z budynku możemy ich napierdalać. Chociaż przetrzepany jest ten budynek, bo jest otwarty. Ja jakieś placka tu postawię w razie W.
Dobra.
Gdzie ta bateria, kurwa? Tam jest coś.
Są, tam, są, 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 są. Jest jeden. Się skitrał. Jest...
Ta, tam gdzieś był.
Jeszcze tu jest. Mam go. Drugi. Idzie tutaj, jest, jest, jest. Mam dwóch.
Tutaj idzie do nas?
Mam, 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 mam.
Kurwa. Ty to dobrze...
Dwóch. Odjebałem.
Dobrze mierzysz, kurwa.
Dobra, dawajcie tam. Dawaj, idziemy. To z Livera mówię ci, chłopie, takiego mam kopa, że... Dobra, lecieć tam, lecieć, lecieć, lecieć. Ja robię ten, osłaniam. Osłaniam, zobaczymy, żeby się kurwa czasem jakieś nie było mędy.
Ta, oczywiście.
I jeszcze ktoś tu we mnie strzela, nie wiem kto. Tam z budynku. Tylko czy to jest...
Oznaczaj.
Tam z budynku po prawej, bo ty?
Bo ty. Mam go, mam go już. Mam już, już mam.
Dobra, super. Damian, ja idę od strony schodów tutaj.
Dobra, czysto. Ale ten, snajpera, snajpera gdzieś mam, snajper gdzieś pływa.
Damian,
O.
Już.
poczekaj na mnie.
Tam macie gdzieś snajpera.
Zjechałem dziada. Już go zajebałem.
Tam gdzieś snajper strzela.
Za tak, zajebałem go, nawet się nie skapnął, kurwa, co się stało.
Tak? Dobra, idę, idę do was.
Ajajajajajaj. Co my tu mamy, kurwa? Coś tu ma.
Coś ciekawego mieli?
Kamizelki na trzy T, załóż se płyty, nie? Zestaw do samoreanimacji mam, miałem też. Więc luzik.
Ty, mam kogoś tu na budynku.
Gdzie?
Gdzie?
Tu, na tym budynku?
No na tym budynku co jestem?
Chuj, idę, zaryzykuję.
Niby wyskoczył przez okno. Masz go?
Leży, ta. Ta, mam go. Leżeć, kurwa. Jeszcze dostałem od kogoś, więc nie wiem.
Mania, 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 mania.
Jeszcze od kogoś dostałem, więc właśnie nie wiem, co tu się odjebawszy. Ale hajsów... Tutaj masz lepszą maskę w ogóle, nie?
Dobra, ja sobie wezmę.
A tam...
Kartę mamy do tego, do... E, no. Do tego, możemy jeszcze złupać e, tą. E, kurwa.
Chcesz moją snajperkę? To tutaj jest, jakbyś chciała, bo Mania. Bo ten gość...
Mam snajperkę.
Ale moja lepsiejsza jest, Maniuś. Moja jest lepsiejsza.
Kurwa, nie mam większego plecaka. To kitaj ją do plecaka. To następną mapę będzie. Dobra, gdzie jest ten?
A właśnie.
Gdzie jest... Czekajcie, gdzie jest ten? To szybko jeszcze go kurwa...
Właśnie, bo...
Wow, hajs zebrałam.
Dobra, budynek, dawajcie ten budynek zrobimy jeszcze. Twierdzę, chodźcie.
Który ten?
No zaznaczyłem na mapie.
Kurwa, już czasu mało jest, a do ewakuacji mam dosyć daleko, wiesz o tym? Chociaż nie, dobra.
No to furę zaraz jakąś dorwiemy.
Zazna- Dobra, ja wezmę sobie to, wezmę tą furkę, co tam była.
Dobra, chodźcie, chodźcie. Czym szybciej, tym lepiej.
A ty idź tam, ja was zgarnę.
Dobra, Maniuś, idę za tobą. Chodź. Co, potrzebujesz amunicji?
E, no, jak masz, to by mi się przydała amunicja.
Ta fura po wodzie przejedzie, kurwa? Przejedzie nawet.
Tak. No stój, ty, czekaj na nas, kurwa, ty. Już pojechał, kurwa.
A, ja was, mi- <laughs> was mi minąłem was. Ja czternaście...
No, dawaj, Maniuś.
Czter, czternaście koła mam.
Pakuj się na pakę. Dawaj, Maniuś, Maniuś, dawaj, coś zatańczymy, chodź. <laughs> Czekaj, zgubiliśmy te, towar.
Wypadła z auta! <laughs> Hej, wypadła z auta, czekaj!
Towar wypadł.
<laughs> Dęsy mnie poniosły.
Się tutaj nie gub.
No.
Mało paliwa w ogóle tutaj mamy, kurde, w tym aucie.
Karaoke.
Ten C P N działa?
Dobra, jedziemy.
Ty, działa, ten C P N działa, zajebiście.
Dobra, spoko.
Dobra.
A, to my wychodzimy, tak?
Po kopyta, <laughs> jak wyjebałeś.
Jak go wyjebało, <laughs> widzieliście to?
No, no. Bo ja klejma rzuciłem.
A, to ty!
Ty, dobili mnie, ty, trafił mnie ten jebany w pancerzu.
A, to ty, sorry, sorry. Gdzie? O! Jest tam gościu.
Ty, jeszcze tu jeden jest.
I po chłopaku.
Wtedy to my wiemy.
Kurwa, nie, nie chcę marnować samoreanimacji, kurwa, nie?
To ekipa tu jest, kurwa.
Jest?
Nie, myślałem, że jest ekipa.
A jest tam jeszcze jeden.
To ja nie chcę, nie...
Dobra, Damian, idę z ty... Dawaj z tyłu, dawaj, dawaj z tyłu. Dawaj z tyłu cię podniosę.
Bo nie chcę mi się tego do samoreanimacji marnować, to na, gra...
Dawaj, dawaj, dawaj.
na graczy lepiej, kurde, no. Podnoś.
Dawaj, dupę w górę. Dupę w górę. Strzała w dupsko.
Mnie ten kurwa starczą dojebał.
No, my żeśmy go tam, kurwa, zagazowali. Opa.
Żyjesz?
Uwaga, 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 uwaga. Coś tu jeszcze, kurwa, się ten...
Ło, tutaj jest ich w kurwę. Plecy, Damian, zobacz.
Patrzę.
A to ty tak latasz. No, tak myślałam.
Kurwa, ile oni mają H P?
Ej, macie amunicję?
Ja proponuję pakować... Ale granata pierdolą z daleka.
To już mamy zlutowane co najważniejsze, więc chyba nie ma co ten.
O, idzie, idzie, idzie. Kurwa, cały magazynek idzie na gościa, nie?
Gdzie oni kurwa są?
Ale mam kurwa streeta. Dobra, koniec rządzenia tutaj, czy jeszcze przepiemy te budynki tutaj?
Kurwa, ja bym zawijał, bo szkoda stracić to. A już się kończy czas, więc będzie kurwa motłoch.
Ty, dobra, to trzeba tu kewy kupić, bo ja nie mam kewów. Gdzie ten kurwa sklep jest, bo już zgłupiałem.
Tutaj, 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 dawaj koło mnie.
Ty jest tu sklep, faktycznie. Ty, ktoś.
Ty, osłaniajcie mnie, osłaniajcie mnie.
Kupuj, kupuj, ja cię osłaniam.
E, czekaj, może sobie zajebie...
Nie ma miejsca.
A nie, wezmę sobie... Czekajcie, ja posprzedaję te wszystkie kurwa knoty, co mam.
Mam drona z bombą, ty.
I...
Drona z bombą mam.
Słuchajcie.
Mogę sobie wziąć dron.
Kupię trzy T. Czekajcie, dam wam, dam wam życie z plecaka, ty. Czekajcie. Eee, macie. Macie, weźcie sobie kurwa podnoszanki, podnoszajki, Mania.
Ja miałam jedną.
Ja kupiłem kewów, wszystko.
Tak, wszyscy kurwa.
Kewów.
Ja też takie wykupię. Dobra. Kamizelkę natrzymam. Maskę Maniusz masz dobrą, czy nie?
Nie wiem, mam maskę.
To nie potrzebujecie. To ja sobie wezmę jeszcze jedno życie kupię.
Dobra, kurwa, idziemy, bo się ten strefa...
Dobra,
Ty, gracze,
Pierdzielamy.
dobra, coś jedzie, coś jedzie.
gracze jadą. A nie, to nie gracze, dobra, boty, chuj.
No.
Spadamy. Spadamy.
Powoli jechali. Czekaj, co ja to mogę skupić?
Jurek, prowadzisz, czy co?
Tak, tak, tak. Kurwa, tata prowadzi.
No to zawijamy, bo tam gracze się teraz zawijają.
Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ter-
Czekaj, tu jest tu, tu jest tu.
Teraz gracze... No tutaj, gdzie zaznaczyłem, dobrze by było jechać.
Tu? Ma ten pierwszy?
No, ten najbliżej co jest nas.
Tu?
No tam, gdzie helikopter teraz jest.
Ej, bo tam jest chuj botów. Pierdzielajmy, bo tu jest chuj botów.
Ty, ta snajperka, kurwa, fajna, co mu zajebałem. <laughs> Temu snajperowi.
Dobra, się trzymać.
Bo teraz oni polecieli i teraz może będzie szansa, kurwa, ten.
Trzymać się, kurwa. Dobra, wpierdalamy. Damian jeszcze raz, kurwa, gdzie to, gdzie to jest? Zaznacz mi to jeszcze raz.
Już ci zaznaczam.
Dobrze, bo nie wiem gdzie jest.
Kurwa, zajebana. Masz tu pięćset metrów.
Mhm, dobrze widzę.
Tu przez most przejedź sobie. Oj.
Widziałeś? Widziałeś ten kurwa slalom? Ale mi coś przenosi, ty! Damian, weź coś wyłącz, bo kurwa przenosi chuj.
Co? Ale to nie u mnie.
Dobra, górki, górki.
Chodź tu już. Idę.
Górki, kurwa, Damian. E, mogłem cię tam wysadzić do chuja.
Ty no... A, na górki chcesz iść. A ktoś zawołał tego. Skądś idą.
Są tam gracze! Są tam gracze!
Tak, wiem. Tylko szukam, kurwa.
Co gracza czy kto?
Gracze, gracze!
Kurwa, nie mam skąd się wychylić w tym budynku jebanym.
Są na stacji benzynowej. Koło stacji gdzieś.
Koło stacji.
O, są, są. Koło stacji, koło murku jest jeden.
Kurwa, ja nie widzę, gdzie ty zaznaczasz, Maniuś. Kurwa, krzaczory takie, że nie widać nic.
Miał jeszcze wideo zajebie.
Dobra, widzę dziada.
Widzisz, to znaczy czego chuja.
Ta, snajper.
Gdzie?
Zobaczył mnie jebany.
Ale gdzie? Ale mi przenosi cię, kurwa.
Dobra, strzeliłam, są tam, jest jeszcze jeden tam. Dobra, jest, jest, jest tam.
Macie go, kurwa?
Nie wiem, nie wiem, czy się nie podnoszą.
Za mur.
Jest.
To zaznaczcie go, bo ja nie widzę, kurwa, z której mańki.
Jednego, jednego zdjąłem.
Zdjęłam go.
Dobra, padli. Tu dostałem, kurwa, nalotem. <laughs>
Ży, żyjesz, Damian?
Tak, poniosłem się. Jeszcze mam jeden zestaw samoreanimacji, więc luz.
To spoko. Co odpalacie?
Nie, leżą. Kurwa. Co tego tu lutujesz? A ten drugi gdzie jest? O, tu jest. Mają śmieci, chuj.
Eee, czekaj.
Wołam Helkę.
Macie boty, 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 boty polecam.
Wołam Helkę i spierdalam na dach.
Ale fuj.
Skrzynię do zostawienia?
Ale nie wiem, co tak przebija, kurde. Mi też przebija, Irek, wiesz?
Strzelają.
Boty z górki. Zawołaliście tą helkę, czy kurwa nie?
Tak, zawołałem Helkę. Ale nie wiem, co tak przebija.
Strasznie.
No.
Patrz, co zrobię z tym botem. Widziałeś? Dawaj, Reko.
Tak, tak, tak.
Ty mogłem użyć tego drona z bombą wcześniej, kurde. Jak tego się strzelaliśmy.
Ekipa, kurwa, bić dębu.
Hmm. To nie umie przebija, bo ja jak mikrofon wyłączam, to ten, to dalej huczy.
Gdzieś was, mi się wydaje, że was spina tam na tym, na sprawkach.
Nie wiem, może jakiś ten, jakiś... Nieważne.